Krótka historia, 24 kroki do wolności finansowej. Właściwie od tego powinniśmy zacząć. Od całej krótkiej historii, jak znalazłem się w Meksyku, w jaki sposób zacząłem prowadzić taki czy inny biznes. Urodziłem się w roku 82 w Polsce, w szarej Polsce, nudnej, zimnej, zmęczonej stanem wojennym, Polsce bez perspektyw. I takie było moje dzieciństwo, pierwsze 10 lat przynajmniej. Później Polska się zmieniła, także jak wyjeżdżałem z Polski w 2010 roku, to był to inny kraj, pełen możliwości, pełen przyjaciół, nawet mieszkając w Szczecinie. Tak rozwinąłem bazę naszych znajomości, projektu, w którym działaliśmy w Szczecinie, że było to piękne moje miejsce, a mimo tego ja wiedziałem, że muszę wyjechać z Polski, żeby zaczerpnąć innej energii, żeby się bardziej rozwinąć, żeby zrealizować swoje sny pięknych dziewczyn w Miami, czy pięknych miejsc, takie jak tutaj, gdzie mieszkam. Dzisiaj jesteśmy w Paamul. To jest kawałek, parę minut od Cancun, gdzie spędzam czasami czas, czy chwilę pracuję. Siedzę sobie tutaj w barze, restauracji takiej, można też wyjść od razu na plażę, do basenu, super miejsce. Ale jak to się znalazło? W tej szarudze Polski lat 80. nic nie zapowiadało się, że wyjadę kiedyś w tak piękne miejsce, albo że wydarzy się coś tak ciekawego, jak później to nastąpiło w moim życiu, czyli jak dalej potoczył się mój los. Że wyjechałem do Meksyku, czy było mnie na to stać, że osiągnąłem wolność finansową, na początku niedużą, później trochę większą. Jedyne, co mnie wyróżniało w latach 80., myślę tam, jakby ktoś zapytał tego sześcioletniego chłopca, ośmioletniego chłopca, to była ta intencja. To było to, od czego zaczniemy na szkoleniu w programie 24 kroki. Zaczniemy od tego, jaki jest jeden twój cel. Może być to wolność finansowa, może być to idealny partner, może być to kupno samochodu, może być to cokolwiek. Zaczniemy od jednego celu, jak rozpalić tą intencję, bo ta intencja, domyślałem się w moim życiu, że doprowadzi mnie do tego, że któregoś dnia wyląduję w Miami. Nie wiedziałem, czy będę miał lat 30, czy będę miał lat... Biorę tutaj swoje klapki, możemy iść dalej. Czy będę miał lat 30, 40 czy 50, myślę, w najgorszym wypadku, ale mówię, będę żył w Stanach w pięknym miejscu, z bogatymi ludźmi wewnętrznie, będę się otaczał niesamowitymi osobistościami, czyli ciekawymi ludźmi, tak? I w międzyczasie pojawił się pomysł wolności finansowej, czy od małego też miałem taki pomysł. Ale od czego zaczynamy? Od sprawdzenia programów podświadomych, od sprawdzenia tego, w jaki sposób, co nas blokuje, a co nam pozwala osiągnąć te cele, bo biznesowo to ja mogę szybko Tobie pokazać, jak prowadzić biznes online, czy jak, od czego zacząć jakikolwiek biznes, jak się do tego nastawić, jak zaplanować, jak prowadzić biznesplan, marketing.
To nie jest skomplikowane, a dlaczego większość ludzi z tym by sobie nie poradziła, jakbyśmy przeprowadzili taki grafik szkolenia przykładowo, tak? To są podświadome programy, to jest energia, to jest inspiracja, to jest to przekonanie, które wyciągnęło z lat szarych lat 80., wyciągnęło chłopca w ciekawe życie tutaj w Meksyku, czy w Stanach, czy gdziekolwiek przebywałem już dookoła kuli ziemskiej. Można powiedzieć, ziemię okrążyłem już dookoła, ale nie zaliczyłem, nie wiem, 100 czy 300 krajów, tak jak moi znajomi podróżnicy. Ale tam co najmniej, myślę, kilkadziesiąt, czy najfajniejsze miejsca w Indonezji, w Tajlandii, w całej Europie, w Ameryce Południowej, w Stanach, w innych miejscach, tak? Ale od czego to wszystko się zaczęło? No właśnie od drobnych kroków, tak? To były drobne kroki, decyzje, które podejmowałem, także o tym będzie szkolenie. Jak nabrać tej energii, jak decyzje podejmują ludzie zorganizowani i milionerzy, jakie kroki podejmujemy na początku, jak później fizycznie wybieramy biznes, jak rozwijamy biznes, czyli jak to się dzieje w praktyce, tak? I jak to się bardzo różni od tego, co mamy wmawiane, czy w telewizji nam pokazują, że w taki sposób to działa, albo w inny, czy czasami ktoś tam pokazuje, czy pokazują właściciela firm, gdzie on już jest zorganizowany po 30 latach treningu, tak? 30 latach rozwoju. Także będę pokazywał, jak bardzo różni się plan od rzeczywistości nieraz, czyli co wykonujemy w praktyce, tak? Moja historia była naprawdę ciekawa, bo przeszedłem przez różny wir zawirowań. Patrzcie, co tu się dzieje, słuchajcie. Są takie doły na plaży, pełno jakichś muszek i doły po żółwiach. Czytaj, tutaj były żółwie. Niedawno była pora żółwiowa. Ja uciekam stąd, bo tu są jakieś muszki mnie atakują. Pora żółwiowa była, także mieliśmy wyklów żółwi, takich małych, które zasuwały po plaży do wody dalej i tak dalej. Ciekawa historia, ale to w lato czy we wrześniu dzieje się w Cancun, czy w okolicach tutaj. Natomiast wracając do mojej historii. Na studiach nic ciekawego w moim życiu się nie działo, ale zawsze była jakaś decyzja, gdzie mówiłem, ok, będę dążył, szukał czegoś, będę drążył w internecie, będę szukał całymi dniami, nocami, tak jak Neo w Matrixie, szukał jakiegoś śladu, czegoś, co mnie zainteresuje, jakiegoś śladu, który da mi jakąś inspirację. Po co to wszystko? Czy jak wyjechać z Polski? Czy jak... Nawet nie jak wyjechać z Polski, to nie było moim celem. Wyjazd z Polski, tak? W Polsce mi nie było wcale źle. Spotykałem się z pięknymi dziewczynami, zarabiałem fajne pieniądze. Także wyjazd z Polski, dopiero pojawił się taki pomysł, jak zacząłem się nudzić, czy zauważyłem, że wibracja w Polsce Jest taka, gdzie mógłbym się rozwinąć po prostu dużo bardziej, dużo szybciej, więcej. Tutaj, akcelerować swoje życie i akceleracja to jest to, o czym mówię, czyli jak włączyć akcelerację, jak włączyć trzeci bieg. A na szkoleniu oczywiście będziemy omawiali wiele technicznych rzeczy, takich podstawowych, czym się różnią aktywa od pasywa w biznesie, tak? Jakie są cele, jakie wyznaczamy na początku, jakie są rodzaje inwestycji, od czego, jak zacząć oszczędzać, co większość ludzi całkowicie moim zdaniem niewłaściwie bierze się za oszczędzanie, tak? Z pensji próbują odłożyć 500 000 złotych, zamiast próbować inwestować w dochód aktywny czy pasywny, czy kupić mieszkanie i wynająć, czy cokolwiek zrobić, żeby ten dochód mógł się powiększać w jakikolwiek sposób. My patrzymy, uczono nas za komuny, jak z pensji 4 czy 3 tysiące najwięcej odłożyć. W ten sposób można było zrealizować jakiś sen, czy kupić sobie nowe buty. Ale dzisiaj jak ten sen to jest niezależność finansowa, czy kupno Porsche 911, czy wybudowanie pięknego domu, to z pensji 4000, odkładając nawet połowę, nie zrealizujesz tych celów nigdy. Zajmie to 20-40 lat, jeden taki cel na emeryturę mógłbyś połowę pensji odkładając zrealizować, tak? Taki większy, fajniejszy, mówię, cel, a wolność finansowa w ogóle zapomnij. Także inaczej pokażę Tobie na różnych planszach i historiach z życia, w jaki sposób ja do tego doszedłem, ile set czy tysięcy książek, materiałów trzeba było przejrzeć. W moim przypadku to było ileś tam książek i jeszcze więcej wywiadów, materiałów z ludźmi zamożnymi, z ludźmi bioenergoterapeutami, z ludźmi, którzy się rozwijali. Także moja historia rozwoju była bardzo intensywna na przestrzeni 12 lat, bo mówię, okej, nie mam pieniędzy, to zobaczę tych ludzi, co mają i tych, co są dużo mądrzejsi i nie mają też pieniędzy. No gdzieś muszę się nauczyć, gdzieś muszę zdobyć tą wiedzę, więc zacząłem pomnażać wiedzę, swój kapitał, czyli znowu będę mówił o tym, jak zainwestować w siebie. Ty możesz zainwestować dzisiaj w siebie, tak? Szkolenie, jakie prowadzę za śmieszne pieniądze, tak? Kosztuje 650 zł. Nie jest to szkolenie za 500 tysięcy, nie jest to 50 tysięcy, gdzie na rok musisz zapłacić, żeby uczestniczyć w jakimś programie. Możesz uczestniczyć w zajęciach na żywo i otrzymać 2 kursy na wideo za niewiele ponad kilkaset złotych, tak? I zmienić swoje życie, dojść do czegoś, zobaczyć, jak każdy inny człowiek mógłby to zrobić, tak? Kilka kroków, na których ja się po prostu skoncentrowałem, tak żeby to miało sens. Na koniec notabene chciałem powiedzieć, że jak wyjeżdżałem do Meksyku, to nie byłem jeszcze bardzo, bardzo, bardzo płynny finansowo. Osiągałem dopiero jakąś płynność, ale znowu za każdym razem, jak miałem podejmować decyzję, to wierzyłem w siebie. Mówię, jedź, zrób coś, uwierz w siebie, uda się, zarobisz jakoś 1000, 2, 10 tysięcy dolarów, żeby przeżyć miesięcznie, tak? Później mówię do siebie, uda ci się podwoić ten kapitał w miesiącu, bo to w miesiącu trzeba zarabiać więcej pieniędzy, a nie patrzeć, jak z pensji 5 tysięcy odkładać 1000 albo 2. Jak ja bym zarabiał 5 tysięcy miesięcznie, wiesz ile bym zarobił? Wiesz ile bym odłożył w miesiącu? Nic. Jeszcze pewnie byłbym zadłużony, tak jak większość ludzi w Polsce, gdzieś karty kredytowe, linie debetowe na rachunkach. Ludzie żyją, zarabiają po 10 tysięcy, a i tak brakuje tych pieniędzy, bo 3000 dolarów, 10 tysięcy złotych to jest, słuchaj, nic na świecie, czy w takiej Polsce, tak? To jest nic. Żeby żyć jak człowiek, naprawdę realizować jakieś cele, wakacje, już nie wspomnę, tak jak Amerykanie. Amerykanie przyjeżdżają 300-500 dolarów na imprezie, wydają w ciągu jednego wieczoru. Bo oni mają tutaj 10 dni na Karaibach, 14 dni w roku wakacji, więc w ciągu 2 tygodni oni wydają po 500 dolarów i 5000 dolców tu się im rozejdzie. Ale co to jest 5000 dolarów, jak masz jedne wakacje w roku? Nie lepiej mieć wolność, niezależność finansową i być w takim miejscu cały rok i nie musieć nawet mieć wakacje? Bo ja pracuję i nie zawsze czuję, że muszę odpoczywać, mieć wakacje w weekendy, ze znajomymi się spotykam i tak dalej. To jest cała historia. Ja mówię, wpadnij, poznaj 5 tajemnic milionerów, poznaj inne, jak działa sekret, prawo przyciągania, prawo rezonansu. Wszystkie te techniki, gdzie może gdzieś tam słyszysz od najbogatszych ludzi na świecie, czy Bill Gates coś powie czasami, czy Oprah Winfrey opowiada, miliarderzy, tak? Miliarderka swoje historie, jak Jim Carrey opowiada też, jak te prawa w jego życiu działały, że pewne rzeczy zaczęły się materializować, pojawiać i tak dalej. Tak samo w moim życiu, zupełnie to samo. To są prawa ludzi, którzy je zauważyli. Jak to wzmocnić, jak to przyspieszyć, akcelerować, a w międzyczasie dużo technik się pojawi. Dużo będzie technik. Ja tutaj mówię ogólnie, na kursie natomiast siadamy do testu podświadomości, żeby sprawdzić Twoje programy, siadamy do jednego celu, ustalenia, siadamy, pracujemy od razu na zajęciach na żywo. Oprócz tego w kursie otrzymasz 2 kursy na wideo, gotowe zajęcia, które przerobiliśmy. Ostatnio jak odbywała się tego typu edycja Wolności Finansowej w 24 krokach. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Michał Wiśniewski z tej strony. Słyszymy się na kursie. Trzymaj się w międzyczasie. Na razie, hej.